Hej ludziska, witam wszystkich serdecznie, Tomek, kocham gry wideo, vlog z kawą. Ho, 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 ciepła kawka. Oh yeah. Dobra, moi drodzy, dzisiaj taka szybka rozkmina, bo <clears throat> film ten postanowiłem nagrać na temat Pragmaty, wiecie? Pragmata to gra, z której wszyscy się śmiali, ona powstawała chyba przez sześć lat. Jest, jest, jest wypuszczana od Capcomu. Pamiętam, że jakieś tam były pokazy gier, to się wszyscy śmiali, o, jakaś dziewczynka, jakiś ty, w ogóle nic o tym nie wiemy. Uważam, że Pragmata po ograniu demo, które macie, słuchajcie, na PlayStation Store, podejrzewam macie tak samo na Xboxach i na e, Nintendo Switch dwa, które, na, na które też, słuchajcie, wyjdzie gra. E, po ograniu tego, słuchajcie, dema, ja jestem w ciężkim szoku, wiecie. Ja pamię-, nie, nie wiem, czy pamiętacie, ale ja mówiłem, że właśnie takich gier brakuje, action, adventure gier. I ta gra naprawdę, wiecie, ja da, moim zdaniem daje radę. Dlaczego? Wiecie co? Ja tak prawdę mówiąc, podchodziłem do tego dema, bo kto, ktoś z Was, chyba Jarek, ty po-, powiedziałeś, że z demą Pragmatę, żebym sprawdził. No to zrobiłem sobie live stream, który możecie zobaczyć moje pierwsze wrażenia odnośnie tego, co się w ogóle dzieje na ekranie, słuchajcie. I tutaj jest właśnie w, w, w tych, to moje pierwsze ważniejsze, zanim przerwę, to moje pierwsze, słuchajcie, wrażenie jest tutaj w, w, w zakładce na żywo. To jest ostatni live stream. No i, i słuchajcie, tak, tak mówię, e, Pragmata, pewno jakieś gówno, jakiś Android, inne pierdoły, duperele. I, i, i słuchajcie, ja o tej grze praktycznie nic nie wiedziałem, w ogóle nic nie wiedziałem, bo mnie zbytnio jakoś nie interesowała ta gra. No w momencie, kiedy ją odpaliłem, tak patrzę, dużo właśnie jest tych, dużo właśnie tam było e, e, gadania na temat, że to jest w ogóle jakiś, jakiś żart. Ja to zawsze mówiłem, że to jest jak e, Yeti, wszyscy o tym mówią, ale nikt tego nie widział, nie? No i, i, i wiecie co, odpaliłem tę grę i na samym początku już dostałem ciężkiego szoku. Wiecie, jest taka akcja, że strzelają wszędzie, roboty, jakieś tam androidy padają, inne pierdoły, no a taka mała dziewczynka pośród tego całej, słuchajcie, zadymy, ona siedzi sobie na środku sali, gdzie trwa walka, gdzie kule strzelają, bo tu wiecie, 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 kule się odbijają koło niej i ona sobie coś tam rysuje, tam ty, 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 śpiewa, nie? Ja tak patrzę na to wszystko, mówię, co tu się, słuchajcie, dzieje, co to za chore gówno. I zaczęło mi się, słuchajcie, już podobać, nie? Bo taka akcja to jest w ogóle dobra akcja, nie? I słuchajcie, motyw jest taki, że nagle się okazuje, że ta dziewczynka to android, bo wcześniej tego też nie wiedziałem. E, chłop, który jest w jakimś tam skafandrze, który przypomina mi bardzo Dead Space czy coś, czy, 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 czy Callisto Protocol, taki właśnie skafander. On ją tam nosi na, na swoich plecach i się dzieją tam dziwne rzeczy. Ogólnie gra się, słuchajcie, toczy na jakimś księżycu. Jest to, pamiętajcie, demo, więc demo też na pewno jest jakoś dużo uszczuplone. Ale co do rozgrywki, słuchajcie, co, co ciekawe jest bardzo. Podejrzewam, że historia będzie dobra, nie? Bo w Capcom, umówmy się, Capcom nie robi kasztana, nie? Ja, podajcie mi chociaż jedną grę, którą Capcom gównianą wypuścił na przestrzeni ostatnich lat. Od Residenta dwójki, remake'a, oni są na fali strasznie, nie?
I to jest jedna z ich nowych I P i bardzo dobrze. No i co? Do gameplayu przejdźmy, słuchajcie. Gameplay jest dość ciekawy, bo ja od dawna nie widziałem czegoś takiego jak hakowanie, y, hakowanie właśnie w formie minigierki, bo to jakby taka, można powiedzieć, minigierka, nie wiecie co chodzi? E, żeby po prostu zadawać wrogom większe obrażenia, oczywiście jak y, przejdziemy albo w obronę, albo w coś innego, większe uderzenia i tak dalej i na koniec na Enter wchodzimy, to, y, to, to, to zadajemy większe obrażenia. Ciekawe jest to, bo wymaga to podzielnej uwagi, no bo to się dzieje w, w czasie realnym, nie? Jak walczymy, typ na nas idzie, to nie ma tak, że sobie robimy, wiecie, hakowanie i, i to wszystko się zatrzymuje. Nie, ten typ dalej na nas idzie i tam nas dzieli, tak, to trzeba biegać i trzeba to, słuchajcie, robić w ruchu. To mi się bardzo podoba, nie? E, grałem na normalnym poziomie trudności, tam jeszcze był zaliczany niższy, ale godność mi nie pozwoliła, żeby, żeby grać na tym niższym. Bo gra w sumie tutaj twórcy mm, proponują, żeby grać na niższym, żeby zapoznać się z mechanikami, ale stwierdziłem, że zapoznam się z, z, słuchajcie, z mechanikami w trakcie, więc, więc nie, no godność mi nie pozwoliła grać na niższym. Ale powiem Wam szczerze, że to jest dobry, to będzie, słuchajcie, bardzo dobry motyw, jeśli chodzi o mnie. Ja osobiście bardzo bym chciał, żeby to wyszło i osobiście, jak, nie, jak, jak, jak byłem nastawiony, e, Pragmata, dobra, pójdzie sobie, przyjdzie, pójdzie i tego, tak teraz biorę to w dzień premiery. Ponoć gra ma wyjść w cenie dwieście pięćdziesiąt złotych na konsolę PlayStation pięć, nie wiem jak na innych, wiem, że ma wejść na Xboxa i, i, i także ma się pokazać na Nintendo Switch. Nie wiem, prawdopodobnie też na P C będzie. I powiem Wam szczerze, że ja kupię wersję Deluxe, która ponoć ma kosztować trzysta pięćdziesiąt złotych, nie? Kupię sobie Deluxe'a, chyba że nie będzie Steelbooka, to wtedy sobie daruję, ale jak będzie Steelbook, to walnę de- Deluxe'a. Dlaczego? No dlatego, słuchajcie, że po- podoba mi się to. To, co zobaczyłem, mi się podoba. Ja bardzo, yy, słuchajcie, mam ostatnio taki, taki hamulec przed grami, jakimiś Souls-like'ami, a te, wiecie, ty, tym, yy, grami typu Survival Horror, dlatego, że tego było miałem przesyt, naprawdę. Te, te, tego było ostatnio, przynajmniej moim zdaniem, przesyt i właśnie ja czekam na takie gry action, adventure i tak dalej, co tutaj mogę faktycznie dostać. I powiem szczerze, że rozgrywka mi się bardzo podobała, bardzo mi się w to dobrze grało, bardzo mi się w to płynnie grało. No, także to są dwie na pewno gry, które mm, ogram, to będzie w tych action adventure, to będzie i Bond, i będzie Pragmata, i Pragmata idzie w Day One. Także wszystkich, którzy, słuchajcie, nie grali, ja zachęcam gorąco, żebyście sprawdzili to demo, a jak wam się grać nie chce, to możecie sprawdzić tutaj u mnie, albo kogoś innego po prostu, nie? E, na, na livestreamie tutaj postuję z archiwizacja livestreamów w zakładce na żywo, to jest ostatni livestream, nie? Tak więc sprawdźcie to, bo, bo to może być coś świeżego. Dla mnie było to coś świeżego, dla mnie było to coś, na co czekam. Tego typu rozgrywka, słuchajcie. Także dajcie mi znać, co wy myślicie, czy graliście w Pragmatę, czy nie. Ja was naprawdę gorąco zachęcam, żebyście sprawdzili ten, to, słuchajcie, demo, bo ono jest za darmo, jakby nie patrzeć. Demo jest za darmo, uwaga. No także, także sprawdźcie sobie, może wam podejść. A dobrych twórców z dobrymi pomysłami należy wspierać, słuchajcie. Należy wspierać. Moi drodzy, to, to dla mnie, od, ode mnie, dla was dzisiaj, słuchajcie, wszystko. No takie moje krótkie przemyślenia, słuchajcie, na temat Pragmaty. No dla mnie Jak było takie pff, będzie, to teraz ja to muszę mieć, nie? Muszę w to zagrać. Zaciekawiło mnie dawno nie miałem tak, żeby jakaś gra mnie aż tak zaciekawiła, no. Także do następnego, dajcie mi znać, co myślicie, do następnego strzała ludziska. Nie przedłużam dłużej. Pa!